Jesteśmy w Reducie Banku P K O B P w Warszawie. Właśnie zakończyliśmy galę, na której były wręczane złote certyfikaty rzetelności rzetelnej firmy. Po raz pierwszy tę znamienitą imprezę poprowadził Marcin Prokop, który uzyskał olbrzymie uznanie w oczach naszych klientów. Jestem przekonany, że za rok spotkamy się w podobnym gronie, poszerzonym o nowe rzetelne firmy, które przystąpią do programu w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Serdecznie wszystkich zapraszam. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim gościom za przybycie. Chciałbym podziękować wszystkim organizatorom, którzy włożyli maksimum wkładu swojej pracy, żeby ta gala wypadła naprawdę dobrze.